Dzień dobry.
Siema wariacie, pewnie tu jesteś dlatego, że masz pusty portfel, to nic złego, słuchaj uważnie. Ja cię nauczę, jak zarabiać szmal, uuu, szmal, szmal, szmal. Tak, interesują cię trzy lokacje: sady, Wadowice i hurtownia. Spokojnie, na luzie je znajdziesz na mapie, są pięknie zaznaczone jabłuszka, winogronka, pomarańcze, hej. Tak samo jak dwie pozostałe lokacje. Na początku cię interesują te trzy sady. Zbierasz tam te owoce, grindujesz, zbierasz, zbierasz, nieważne gdzie. Wystarczy nawet jeden sad. Skup się na tym jednym sadzie. Kiedy już zbierzesz na przykład te jabłuszka, idziesz do Wadowic, wchodzisz do sklepu z sokami i tam nawal nawalasz w dyspenser. Wyświetli ci się ładnie okienko, gdzie będziesz mógł wytłoczyć sobie owocki, znaczy soki. I potem z tymi sokami i nie wpierniczaj ich, nie wpierniczaj, bo to jest twoje kurde pieniądze są, debilu. Jedziesz do hurtowni, taksą do hurtowni i tam spotykasz takiego ciecia, który jest zainteresowany tymi sokami. Podchodzisz do niego, gadasz z nim, normalnie nawijka i sprzedajesz te soki za kupę szmalu. Nara.